Siemano wszystkim, Banda Maxa. Po pierwsze, chciałem wam podziękować, że nas już jest 250 tysięcy widzów. Dla mnie to jest naprawdę ogromna liczba. Jestem bardzo zadowolony i jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawiacie lajka i suba z dzwonkiem. Dawajcie, wybijemy mój kanał viral, więc oglądajcie ten film od początku i do końca. Będzie bardzo, bardzo straszny film. No i również jeżeli będziecie chcieli, żeby Max nagrywał takie same filmy, tylko w Polsce, piszcie w komentarzach, tak Max, nagrywaj. No a my, Banda Maxa, wbijamy i oglądamy bardzo straszny film. Okej.
Your little brother wasn't some type of accident?
Co to było? To był czyjś brat.
He's always hungry. You don't know what I have to do to feed him.
On jest bardzo zły.
He was burrowing in the hole, and it looked like a person.
Ja nie wiem, co się dzieje z nim.
What's he doing? Bro, I went into Billy's room earlier.
Fu, to jest... Co?
He was literally chained to the wall like an animal.
Boże, co to jest?
Do you know how disgusting that is?
To będzie bardzo mocny odcinek, więc kto ma słabe nerwy, nie oglądajcie tego.
Wake up. You hear that? What? It's Ronnie! Ah! He's got me!
Co? O Jezus. Ja jestem gotowy nagrywać takie filmy na YouTube polskim, a wy? Jesteście gotowi oglądać takie coś? Dobra, słuchajcie, tutaj chodzi o jakiegoś brata Debbie i jeszcze jakiegoś, jak on tam się nazywa, nawet nie wiem.
Alone with her younger brother because he drools and stares at her. She sent us this video of her little brother for proof.
Ten drugi brat jest cały czas jakiś głodny, coś w tym stylu. Debbie's phone camera, patrzcie. On coś tam nagrywa. Kto jest tutaj? To jest młodszy brat, a tamto jest starszy. Come play. O Boże, chodź tutaj się zabawić.
Now, Debbie says that she's too afraid to spend another night in that house alone, so tonight we're going to drive to her house and set up cameras.
Boże, to jest jakieś małe dziecko.
But first, a quick word from our sponsor.
No, zaraz oni pojadą i zostawią tam wszędzie kamery i spróbuję to wszystko nagrać.
Trying to do? I'm worried for these kids.
Ja nie chciałem tego spróbować, ja nie za bardzo wierzę dzieciakom, coś w tym stylu.
Debbie says her older brother might not be taking care of them. But you don't know anything about the situation. Her older brother might be doing the best he can, and he probably won't like us coming to his house.
Ale my nic nie znamy o tej sytuacji.
Listen, from what Debbie said in that email, there's something sick going on in that house.
Co się dzieje w jego domu? Widziałeś Debbie maila? Myślę, że to jest coś chore w jego domu.
And if her older brother's not making sure these kids are okay, then we have to.
No jasna sprawa, że to są dzieci, więc nie wiem, czy można dzieciakom zawsze wierzyć, bo coś mogą sobie pozmyśleć, powymyśleć, ale tym razem to chyba na pewno będzie prawda.
Business. Dude, Debbie's probably scared out of her mind right now. We need to get there before something bad happens. Whatever.
Co by to nie było, to oni jadą i sprawdzą to, co nie? Jak zawsze jadą gdzieś daleko, ciemno, Boże. No ja już mam samochód, kupiłem sobie, więc myślę, że można jeździć po jakichś tam, wiecie, dziwnych domach w Polsce i nagrywać takie filmy.
Okay, we're here to pull over. All right, dude. Let's do it. Okay.
Let's go, idziemy.
Ja naprawdę jestem gotowy. 12:09 w nocy.
Dude, this place looks abandoned.
To wygląda jak jakiś zapomniany dom, wiecie? Taki pozostawiony.
Well, let's go see if she's here.
Fu, naprawdę oni mieszkają w tym domu? Matko jedyna.
Okay, I'm gonna knock. All right.
Tutaj drzwi chyba i tak się otworzą. Boże, jaki grzeczny, on jeszcze i pluka. Fu. Ale dom. Ale drzwi.
Dude, she's not answering. Where is she?
Tutaj nikt nie odpowiada, nikt nie otwiera.
I don't know. Should I knock again? Maybe.
Spróbuj jeszcze raz. Co to?
Bro, who the hell is that?
Kto to? Co?
What's he doing?
Fu.
Dude, he's tracking something.
On coś tam... To jest podobne na ciało. Co? To jest brat?
Dude, he's coming over here.
To ten ktoś idzie tutaj.
What the hell are you two doing?
Co wy tutaj robicie? Hej, ja Parker.
Hi, I'm Parker.
To jest mój przyjaciel Chester.
This is my friend Chester. We're here for Debbie. Do you know her?
Yeah, I know Debbie.
Jesteśmy od Debbie. To jest moja siostra.
She's my sister. What's with the camera?
Otóż swoją kamerę.
Stop it!
Stop.
Yeah, so we're actually supposed to film something with her tonight. Is she home?
So you're filming me?
Ty nagrywasz mnie?
And you've been filming me?
Wy obydwoje nagrywacie mnie?
You filming me back there?
Wy nagrywaliście to, co ja robiłem tam?
I don't know. Could we come in and ask Debbie some questions?
Czy my możemy zadać kilka pytań do Debbie?
You can ask me.
You can ask me. Może zadać pytania mi.
Okay.
Okej. Idziemy.
Bro.
Bro, let's go. No ja bym też się bał. Może on ma tam pistolet czy coś, słuchajcie. Boże, on już jakiś jak maniak wygląda. Fu. Tak, ja będę jeździł z ochroną.
Hey, thank you for letting us sit down with you.
<laughs> Przepraszam, jak masz na imię?
I'm sorry, what's your name?
Ronnie. O Boże. No wyglądasz na Ronnie, to szczerze mówiąc.
Ronnie, right. I'm assuming you're Debbie's older brother?
Czy Debbie to jest twój brat? Tak.
Okay, well, it's nice to finally learn your name.
Okej, więc miło mi poznać twoje imię, Boże, jak się nazywasz.
I gotta say, this is a little weird because we were expecting to talk to your sister.
Look, I already told you.
Co powiesz w tej sytuacji, o której rozmawialiśmy z twoją siostrą?
Anything you were going to ask her, you can ask.
Wszystko, co chcesz jej powiedzieć, czy zadać jakieś pytania, możesz zadawać mi.
So what's causing her to be so sick that she can't come out?
'Cause she didn't listen to me.
Ona po prostu nie chce mnie słuchać.
She was getting involved in situations she shouldn't.
Ona nie zna tej sytuacji.
What does that mean?
O co mu chodzi?
Ronnie, do you think you could explain that more?
Boże.
No.
All right, well, your sister Debbie mentioned to us that your little brother was in some type of accident. What can you tell us about that?
Więc Debbie pisała, że czasami coś z młodszym bratem się dzieje dziwnego.
Huh? No. She doesn't know what she's talking
Ha? Ja nie wiem, o co jej chodzi w ogóle.
Yeah, but in the email she sent us, she said that you might be mistreating your little brother and not caring for him or feeding him.
Ale w mailu ona wysłała, że kto on się znęca nad młodszym bratem, czy coś w tym stylu.
about. Listen, he is well cared for and well fed.
<laughs> He's fine.
On jest w porządku.
Okay, that's enough. I feel like I'm being interrogated.
Dobra, tego wystarczy. Ja się czuję niedobrze.
I'm done with these questions. You guys need to go!
Wynoście się stąd, mam dosyć tych dziwnych pytań.
Listen, I don't want to interrogate you, and I don't want to offend you. We just heard some things from Debbie, and I don't feel comfortable leaving here without checking on your little brother and making sure he's okay.
My chcemy po prostu porozmawiać z Debbie. I chcemy zobaczyć twojego młodszego brata, czy z nim jest wszystko ok. Mój brat? Okej, tak.
Yes?
All right, bye.
Okej, dobrze.
You guys want to see my little brother?
Ty chcesz zobaczyć mojego młodszego brata?
That you gotta leave!
Ale najpierw musisz opuścić ten dom.
Okay, yeah, that'd be great. Can we go see him now?
Czy możemy najpierw go zobaczyć teraz?
Yeah?
Tak, okej.
Okay.
Let's go, idziemy.
Come on. <laughs> Let's go see him.
Idziemy zobaczyć go. Boże, to jest naprawdę straszne. Idziemy.
Okay, yeah.
A tam leży już taki pokrojony. Pfu, Boże.
What's wrong with him?
To jest jakieś w ogóle bardzo dziwne. Co tu się dzieje, słuchajcie. 12:28.
Listen, this kid's been through a lot lately. You don't want to do anything that might excite him.
Okay. What do you mean?
O co mu w ogóle chodzi? Boże, jaki on jest straszny. Tuk, tuk, tuk. 3 razy.
Billy, are you there?
Billy. Czy jesteś tutaj? Tak, ja już nawet nie wiem, kto jest potworem.
Billy, there's some nice people here who want to see you.
To ten, czy Billy, czy Debbie.
I'ma open the door.
Otwórz drzwi. Boże. Boże, jaka chata, to jest bardzo straszne.
What is it?
Co to jest?
Hi, are you Billy?
Hi. Czy ty jesteś Billy?
My name's Parker.
Nazywam się Parker.
I'm friends with your sister Debbie.
Rozmawiam z twoją siostrą Debbie.
We just want to make sure you're okay.
My tylko chcemy sprawdzić, czy wszystko jest z tobą w porządku.
Is your brother taking good care of you?
Boże, ten też, temu też już odbija.
You need to tell us if you want us to help you.
On jakiś zombie tutaj wszyscy.
Is your brother giving you enough food?
Czy twój brat daje ci jedzenie?
Enough!
Food.
I don't want to talk to him anymore.
Tak, wystarczy z nim rozmawiać.
I get him too excited.
Look, he seemed to respond when I asked him about food.
On był właśnie taki bardzo, wiecie, denerwujący,
Are you feeding him?
He's fine.
kiedy powiedziałem mu o jedzeniu.
He's getting enough food. That's it. You saw him. You know the deal. You guys gotta go.
Musicie wynosić stąd natychmiast.
Come on.
Wej, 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 czekaj, czekaj, posłuchaj.
No, wait. Listen, I know that was the deal, but it's really late and we drove all the way here.
To jest bardzo późno.
Do you think it's possible that we stay the night?
Oni chcą zostać tutaj na noc?
You just want to stay the night?
Wy chcecie zostać na noc?
Yes, just one night, please.
Tak, tylko na jedną noc, proszę.
We're too tired to drive home now.
Jest bardzo późno, on jest, wiecie, bardzo są zmęczony.
I have some things to finish outside. I don't want you bothering me or snooping around. Understand?
Okej, ale ja nie chcę was zobaczyć i nie słychać, żeby nic nie było słychać w tym
Yeah, you can go back outside. We're probably just going to go to bed.
You do not open this door again.
mieszkaniu. Nie możecie otwierać tego pokoju od nowa.
You hear me?
Yeah, I hear you.
Jasne? Tak. Zrozumieliśmy ciebie.
We won't.
When the sun rises, you guys are out!
Jeżeli coś ja zobaczę nie tak, to wy się wynosicie, yo? No, grubo.
Dude, why are you trying to stay in this place?
Dlaczego ty chcesz zostać? Tutaj jest bardzo straszne, okropne miejsce.
Does this guy not seem dangerous to you?
He seems off, and I saw his little Brother. I don't think he's taking care of him at all.
Ja myślę, że on się nie opiekuje tym młodszym bratem.
We should be worried about taking care of ourselves.
No jasne, młodszy brat jest jakiś dwumetrowy <clears throat> mać potwór.
What was that guy dragging outside earlier? I don't know, but I'm concerned about what's happening in this house.
Słuchajcie, tutaj w ogóle jakaś rodzinka, ja bym zostawił tą rodzinę, nawet bym nie dotykał, słuchajcie, nigdy w życiu.
And we still need to talk to Debbie. She's the one who sent us the email. Dude, no!
Ale dobra, jak będziemy jeździć po takich nawiedzonych ludziach, to spoko, będziemy jeździć.
We gotta go. This guy's nuts. Come on, we gotta talk to Debbie.
Tylko będę jeździł z ochroną, bo ja jestem, wiecie, malutki sam, no.
Okay.
To jest straszne. To jest okropne, słuchajcie.
Okay, I'm gonna knock on her door. All right.
Dotarliśmy do swojego pokoju, naprawdę? Tuk, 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 tuk. Debbie?
Debbie?
Nie, to jest pokój Debbie. Fu, tam jakieś muchy. Boże, fu.
Dude, she's not saying anything.
On nawet nic nie mówi.
Okay, I'm just gonna open it.
Ja tylko otworzę drzwi.
No, wait.
Nie, czekaj, czekaj, co ty robisz? Co? On nie ma go tutaj. Boże, co to za dziwna zabawka.
She's not in. Well, where could she be? What the?
Dobra, ja myślę, że on wkrótce wróci, a ja pozostawiam tutaj kamery.
Alright, well, in case she comes back, I'm gonna set up a camera. Okay.
<clears throat> Boże. O fu.
Wait, what is that?
O fu. Ej, widziałeś?
Oh. Dude, there's a sock here.
Ja nie chcę wiedzieć, co to jest. Nie, fu, to jest wszystko. Fu. We krwi i w ogóle nie wiadomo w czym. Obsiekane, obsrane chyba, Boże.
Bro, don't be snooping around too much.
Fu.
Okay.
Reebok. Tak, to jest notatnik.
No?
Ron, Mi i Billy. No, what? To jest Ron, co nie? Wood. Lost. Lost jest zgubiłem.
Chester, what are you doing there?
Zgubiłem kogo? Siostra? Boże, jakie okropne rysunki. To jest pewnie Ron. Nie, to jest ten Boże, ja nie wiem. Fu, co się dzieje? Chester.
Chester!
Ja zostawiłem tam kamerę, więc...
I just set up the camera. I want to set up more around the house. But dude, look at these pictures.
Zobacz na te fotki.
I think something messed up happened to this girl.
No po tych fotkach wszystko jasne, słuchajcie. Ja wiecie co myślę, ja nie chcę tego mówić, ale ja myślę, że
Those are just drawings. Kids draw weird stuff all the time. Let's just focus on collecting the actual footage, okay?
ten brat i ta siostra, która pisała, to jest teraz jako jedna postać.
I'm gonna go set up more cameras.
Nie wiem, jak to dziwnie brzmi, ale tak myślę, że tak to jest.
Bro, wait!
To jest okropne.
You gotta see this!
Tylko spójrz na to.
Dude!
Tam musicie wychodzić stąd. Co spójrz, spójrz. Schowaj ten notatnik.
There's something else I want to go check.
Tutaj jest to coś, co muszę sprawdzić. O Boże, to jest straszne.
Cameras down around this house.
Okej, więc no, kamera zostawiona na dole doma, mieszkania tego domu, czy nie wiadomo co. W pokoju, gdzieś tam na górze.
Tak, trzeba kupić tą kamerę.
Okay, so I just placed a few cameras.
Napiszcie w komentarzach, co to za kamera w ogóle.
Now I want to put one in Billy's room.
Tak, teraz muszę zostawić w Billy pokoju tą kamerę. No właśnie, dawaj.
Billy?
Running. Tup, tup, tup. Billy?
I want to see what this guy's doing outside.
Fu. Boże, jaki tam jest syf. To jest massacration po prostu. On chciał zobaczyć, co ten chłop robi. Boże, on kogoś zabił. Co on robi?
Okay, so he's not answering. I'm just gonna
Ja jestem w szoku, takim w szoku, szokowanym szoku po prostu. Tak, ja próbuję otworzyć te drzwi. No pajac. No ja będę taki sam, słuchajcie. Będę po prostu łaził tam, gdzie nie trzeba.
Okay, so I think this guy's done shoveling.
Kuku. O Boże. O Boże, on stoi przed oczami. Boże, co to jest? Dawaj, on chce jeszcze raz zobaczyć, co on ten robi. On kogoś chowa. Okej. Co jest w środku? Lepiej nam nie wiedzieć, co jest w środku, co nie?
Why are you chained?
Boże.
What do you want? Huh?
Co ty chcesz? Czego chcesz? Klucz? Klucz? Po co klucz? O, o. Ktoś ma przerąbane. O Boże.
Chester!
You give me that! You give me that right now! Give me that now!
Co tu się dzieje?
What's going on?
Oddaj mi to!
Give me the camera! Right now! Give me!
Co tu się dzieje? Stop, stop.
Hey, stop! What's going on?
Oddaj swoją kamerę natychmiast.
What's going on? This kid's looking at places he shouldn't be! Give me the camera!
On próbował mnie zaatakować.
Ronnie, listen, I'm sorry. He shouldn't have been recording you.
Mówiłem wam siedzieć w pokoju, nic nie patrzeć, co ja robię tam w tym stylu.
Oh yeah, no Now both of you get the hell out of my house!
Listen, Ronnie, please. We really want to spend the night. Chester will delete whatever he just recorded. Chester, delete the footage.
Dude, really?
My naprawdę chcemy spędzić noc tutaj, Chester.
Yes, really. Chester, delete it.
Okay.
Usuń to. Tak, naprawdę, Chester, usuń to.
Okay, I deleted the footage.
O Boże.
Okay, he deleted it. Ronnie, please. The footage is gone. It's really late. If you'll let it stay, me and Chester will just go to sleep.
Okej, on usunął. No to na pewno, ja tak samo ja usunął, co nie?
Is that okay?
Chcę po prostu pójść spać. Wszystko jest w porządku?
Dude, he attacked me.
Massacration po prostu. Tak, wszystko jest chyba niby okej. On mnie atakował. Ej!
You didn't go This room again, right?
Co jest?
No.
Nie możesz wchodzić.
Let me in.
Mówiłem, nie wchodzisz do tego pokoju, ta? Ja nie wchodziłem tam.
Dude, this guy's dangerous. He attacked me.
O-o.
Well, why were you recording him outside?
On jest
I don't know.
Well, why did you leave the door open to Billy's room?
okropny, on mnie zaatakował. A po co ty nagrywałeś go z zewnątrz, co on tam robił?
It was a mistake. I got all the cameras set up. Let's just go to our room and go to sleep. Come on.
Co dziwnego.
Okay.
Boże. Idziemy po prostu do swojego pokoju, idziemy spać. Ja bym nie spał, słuchajcie, nawet 2 doby nie spałbym.
Dude, I told you, he was burning in the hole, and it looked like a person.
Nie, nie za nic po prostu.
How are you not concerned?
What? I'm very concerned.
On wrzucał w tą dziurę kogoś, to wyglądało na ciało
I don't think this guy is treating his brother well at all.
Dude, forget about his little brother.
ludzkie, wiecie?
I'm telling you, Ronnie's dangerous. We need to leave this place.
Bro, I went into Billy's room earlier.
No i gdzie jest ten malutki brat, no właśnie.
He was literally chained to the wall like an animal. Do you know how disgusting that is?
Yeah, so why would you want to stay around this guy?
No a tamten jak potwór, jakiś, jak zwierzak, a nie jak człowiek, co nie?
Because we know he's been doing something messed up. We gotta stay here. We actually have a chance to help someone.
Wszystko jest bardzo dziwne.
But bro, this place looks like trash.
Musimy tu zostać.
I don't want to sleep here.
Dude, these people invited you into their home. They're guests.
Ja bym lepiej spał w samochodzie lub jechałbym całą noc, słuchajcie.
You shouldn't say stuff like What? Go to sleep.
Bro, no, come on.
Jesteś tutaj gościem i zachowuj się normalnie? Ty jesteś w ogóle ogarnięty, słuchaj. To ten czasami jest nieogarnięty w filmach, to ten jest teraz w tym filmie nieogarnięty.
Okay, good night.
Co się dzieje? Dobranoc. Pff, na pewno. Mhm. Miłej, pięknej nocy. Poszliśmy spać. Brrr. Nasz pokój. 1:43 w nocy. To jest to przejście główne. Boże, co to lata. Debbie, pokój Debbie. Ja tam nawet nic nie widzę. Fu. O Boże, Ronnie, pokój Ronnie. A co Ronnie już jest też taki jakiś... Taki wykręcony. Oni wszyscy tam chyba w tej rodzince. Billy, pokój Billy. Ale Billy teraz ma jakiś klucz, co nie? Boże, to jest dziwne. A, klucz od tego, żeby mu otworzyć ręce, co nie? Ten chodzi, marudzi spokojnie. Boże, jaki on jest straszny. Jak jakiś zabójca, naprawdę. Gdzie on poszedł? O Boże, serio? O, o, o. Boże, co to jest? Oh my god. A jak oni śpią, my tego nie słyszą, czy co?
Ten poszedł mu przynieść jakieś jedzenie. Co teraz? Wstawajcie, chłopacy.
No! This is all the food you get!
To wszystko, co dostaniesz.
You know why I can't change it. She was your sister!
To jest twoja siostra. Co? On je swoją siostrę? Fu, co? Gdzie jest ta siostra? Ja nie rozumiem, co to w ogóle jest. O Boże.
Now look what you did.
Co zrobiłeś teraz? To jest okropne. 2:23. Co? Co? Ja nie wierzę w swoje oczy, co? No okej, on nad nim chyba całe życie się zmęcał. O Boże. On to jest okropny, to jest straszne. On się przerobił w tego chłopa, ja nie rozumiem w ogóle. Teraz to jest 3 w jednym, czy 2 w jednym. Matko jedyna, on się zrobił jeszcze większym. 3:23. Max ulubione godziny, 3 w nocy. Tak, dźwięki dziwne, tak. Ten się obudził w końcu, ty się obudziłeś, dziękuję ci bardzo.
Dude, wake up. You hear that?
Słyszysz to?
Dude, what is that?
Co to? Ja nie wiem. Let's go.
We gotta see what that is.
Bro, no.
Musimy to zobaczyć. Boże, nie, wy nie musicie tego zobaczyć.
Look, it's Ronnie.
To jest Ronnie.
What's going on?
Co się dzieje?
He's got me. We gotta go help him.
No, we gotta go.
Pomocy? Teraz Ronnie prosi pomocy?
Come on, let's go to his room.
Bro, what's happening?
Okej, teraz...
Billy's got it, bro.
What?
On zjadł go.
He's got it.
What did you do?
What?
What?
Come on, bro.
I am. Hurry!
Biegnijcie, chłopacy. Tak, ja nie chcę, żeby ze mną takie coś się wydarzyło.
Dude, what was that? He sucked up his leg like spaghetti.
I don't know.
To zjadło go jak spaghetti.
Do you think that's what happened to Debbie?
Tak, to było straszne.
Probably. What the hell happened to that kid?
I don't know.
Find a car. Come on. Okay.
No, teraz już wiadomo, gdzie jest to dziecko. I Ronnie też. A co jest tam? Noż zobaczcie, co jest tam w środku. Fuh, słuchajcie, taki u nas był straszny odcinek. Zostawiacie lajka i suba, a my widzimy się jutro.